To, co się wydarzyło u dermatologa jakiś czas temu, totalnie zmieniło moje podejście do zimowej pielęgnacji, ale to totalnie. Pani dermatolog spojrzała na moją skórę i zapytała, dlaczego nie chronisz bariery hydrolipidowej? A ja, niby taka ogarnięta w temacie, kompletnie to zaniedbywałam. I okazało się, że ten mój balsam, który wydawał mi się taki super, wcale nie był dla mojej skóry taką tarczą, jakiej bym potrzebowała. Dermatolog mi powiedziała o czymś, co jest absolutnym game changerem, jeśli chodzi o ochronę, nawilżenie zimą. I to jeszcze o żelowej formule. Tak, dobrze widzicie, to jest GEL TRAP. Ona mi powiedziała, że wysoka koncentracja gliceryny w żelu to jest po prostu mistrzostwo świata, jeśli chodzi o zimowe nawilżenie. I to jest normalnie takie uczucie, jakby moja skóra piła szklankę wody po długim biegu. I w ogóle on tak cudownie pachnie, jakbym wchodziła normalnie do perfumerii. Ten zapach się ładnie i długo utrzymuje. A kiedyś myślałam, że tylko ciężkie kremy dają radę zimą, a potem miałam to ogromne uczucie takie lepkości, chyba to znacie też, nie? A tutaj tu jest nawilżenie na maksa, skóra jest miękka, elastyczna, gładka, no i co najważniejsze, z tym takim naturalnym blaskiem bez zbędnego obciążenia. I wiecie co? Nie tylko tutaj chodzi o nawilżenie. To jest to uczucie komfortu, kiedy w końcu Twoja skóra przestaje być szorstka i napięta. Po prostu czuję się lepiej we własnej skórze, więc ja polecam Wam z całego serca. Buziaki i dajcie znać, jak przetestujecie. Pa!